Hej, nazywam się Steve Rambo. Mogę być wam znajomy poprzez filmy Staranny Productions, takie jak nowa wersja Kapitana Bomby oraz Męska Kaseta. Jednak możecie mnie znać również z produkcji takich jak Boy Band albo Cockpit, w których występowałem główną rolę. Jeśli chcecie wiedzieć, co ja tu robię, to oto wam prezentuję pewien film oparty na faktach. Sam twórca usłyszał tą historię od pewnego bezdomnego lokalnego, który za pół litra opowie wszystko. Zapraszam was do oglądania.
Ty, Litka, miałem wziąć tą choinkę, bo mi się auto zepsuło.
Неподчинение, да?
Naucz się wreszcie tego polskiego, bo ja cię wciąż nie rozumiem. Auto mi się zepsuło. Auto, rozumiesz? Auto.
Да? Это ошибка. Ну-ка, пошли все в коридор.
Halo? Linka. Kitka, no. Ach, kurde. Jezus Maria. Gdzie jest choinka ta? Po tym małpim gaju znowu mam kaca. Jezus Maria. Nie wierzę, kto tu jest. Ty. Mariusz? Kurde, co robisz samemu w lesie? Też przyszłeś po choinkę? Jak ja?
O właśnie.
Dobra, Mariusz, jak szukasz choinki, to czas na jakiś konar. Chcesz zobaczyć?
Tak.
Okej, kolego.
Jaki wielki.
Czekaj, chyba jest tu dom. Może mieć auto. Okej, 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 okej. Już jest blisko kluczyków. Jest, udało się, tak. Tak, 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 tak. Idziemy, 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 idziemy. Mariusz, kurwa, spierdalamy, ukradliśmy im auto, udało się. Dawaj, dawaj, odpalaj to! Janek, Janek, wstawaj, zesrałeś się, obudź się, ukradli auto.
Cześć, co jest? O Jezus Maria, auto!
Jezu, ukradli nam te auto.
Jezu, auto, auto, no!
Auto ukradli, auto ukradli, no.
Auto! Ty debilu miałeś strzec z tego auta, nie, to było na wypożyczenie wszystko i teraz pizdu.
Ty debilu, Jezu, przepraszam, no ja nie pilnowałem, wybacz mi, no.
Udało się, Mariusz. Jedziemy po choinkę!
Hej, dziękuję, że dotrwaliście do końca. Teraz mam do was małą ofertę. Wystarczy wpłacić jedynie 10 zł przez link TipoLive zamieszczonym w opisie i dołączyć do wiadomości swój mail, aby dostać dwa ukryte, tajemnicze filmiki na kanale Staranny. Ale to nie wszystko. Za jedyne 20 złociszy można dostać legendarny, ukryty filmik o Wielkiej Lechii. A na razie do zobaczenia. Trzymajcie się.